Witam Państwa dwudziestego dziewiątego kwietnia dwa tysiące dwudziestego czwartego roku. Wspólnota Europejska to organizacja integracyjna w dziedzinie gospodarczej, społecznej, która realizuje zadania między innymi w zakresie wspólnego obywatelstwa, oświaty, nauki, kultury, ochrony zdrowia, środowiska i bezpieczeństwa. Polska jest jej częścią od maja dwa tysiące czwartego roku i ma możliwość wpływania na kształt decyzji podejmowanych na forum Unii Europejskiej. A mimo to są w naszym kraju politycy, którzy nie dostrzegają korzyści z członkostwa we wspólnocie. Zapraszam na program Ekovision T V. W Centrum Wystawienniczo-Kongresowym w Opolu odbył się Festiwal Kariery, podczas którego zaprezentowana została oferta aktywności wspierających rozwój talentu, zainteresowań i pasji.
To wszystko jest w naszych rękach, jak zrobić tą karierę. Oczywiście można zrobić taką większą, wielką karierę, nie wiem, polityczną, estradową, artystyczną, ale my dzisiaj jesteśmy troszeczkę bliżej ziemi i mówimy o, o tym, aby rozwijać się w życiu. Oczywiście to nasze życie bardzo często albo zawsze jest połączone z rozwojem zawodowym. I dlatego zaprosiliśmy na dzisiejsze wydarzenie, na dzisiejszy Festiwal Kariery nie tylko uczniów szkół średnich, nie tylko studentów, ale osoby dorosłe. I poprosiliśmy ich o udział w debatach, bo z jednej strony mamy ekspertów, praktyków, którzy mówią o tym, na przykład, czy warto się kształcić w zawodach medycznych, jak humanista czy społecznik odnajdzie się na rynku pracy, jakie są wymagane kompetencje, zawody i tak dalej. Ale z drugiej strony chcemy właśnie pomyśleć o tym, jak się rozwijać po to, żeby być szczęśliwym w tym miejscu pracy. Przecież tyle godzin, tyle życia spędzamy w pracy. To nie jest klasyczne targi pracy ani klasyczne targi edukacji. Chociaż wprawdzie mamy dzisiaj wśród wystawców również firmy oferujące pracę, czy uczelnie wyższe, czy szkoły oferujące ofertę edukacyjną. Bardziej chcemy inspirować do, do zmian, do utwierdzania się w przekonaniu, że jesteśmy w dobrym miejscu. Nasi goście wielokrotnie dzisiaj też pokazywali jakby ich ścieżkę zawodową, ścieżkę życiową. Zakończone, ukończone studia, dyplom, nie wiem, z filozofii nie przekreśla tego, że można być na przykład dyrektorem operacyjnym albo realizować różnego typu inne działania w przyszłości. Tylko po prostu trzeba iść za swoimi marzeniami, planami i mieć też tą odwagę w życiu. Oczywiście czasami ktoś nam powinien zachęcić, albo przynajmniej nie powinien podcinać skrzydeł. Natomiast tak jak powiedziałem na początku, wszystko w naszych rękach i powinniśmy dążyć do no, takiej zgody wewnętrznej.
Zakład Aktywności Zawodowej działający w Fundacji Dom Rodzinnej Rehabilitacji Dzieci z Porażeniem Mózgowym świętuje jubileusz dwudziestolecia istnienia.
To, co tutaj stworzyli Państwo Jednorogowie, ośrodek, który wspiera osoby z niepełnosprawnością, z każdym rodzajem niepełnosprawności, również te, które pracować nigdy nie będą, ale jest cała rzesza osób, które mają ogromny potencjał i to właśnie jest miejsce, gdzie ten potencjał jest przygotowywany, pielęgnowany, rozwijany właśnie po to, żeby można było później zostać pracownikiem. Ale muszą mieć szczególne warunki ku temu, muszą mieć stosunkowo duże wsparcie i ośrodek, który tutaj dziś obchodzi dwudziestolecie, to właśnie taki ośrodek, gdzie możemy zaczynać kształcić naszego pracownika jeszcze na etapie, kiedy pracownikiem nie jest. To nie jest ośrodek edukacyjny. My tutaj uczymy nie tylko zawodu, ale uczymy pracy, uczymy pracować. Uczymy pewnej dyscypliny, o, o, jakby oceny swojej pracy, oceny swoich możliwości, takiego racjonalnego spojrzenia na rzeczywistość, ale uczymy też odpowiedzialności za jakość produktu, który powstaje. I to są wszystkie te rzeczy, które składają się na to, co nazywamy pracą. Wiele osób, wielu naszych podopiecznych to właściwie osoby, dla których zakład aktywności zawodowej jest jedyną formą możliwą pracy, ponieważ tutaj w warunkach chronionych i dofinansowywanych mogą pozwolić sobie na to, żeby pracować w taki sposób, w jaki, w jaki mogą.
Wykorzystujemy ich potencjał, jaki mają w sobie, więc tak naprawdę rękodzieło artystyczne, ale również takie techniczne rzeczy jak krawiectwo czy sitodruk, poligrafia. Te pieniądze zarabiane są przeznaczone na wynagrodzenia osób z niepełnosprawnościami, ponieważ zakład nie otrzymuje stuprocentowej dotacji od państwa, więc tempo pracy musi być tutaj zachowane i jesteśmy normalnym zakładem już produkcyjnym, nie jesteśmy zakładem takim, jak początkowo było, że uczyliśmy się zawodu. Teraz normalnie pracujemy, oferujemy pracę, jesteśmy zakładem pracy.
W Politechnice Opolskiej odbył się dwudziesty szósty finał Olimpiady Euroelektra. O miano najlepszego elektryka i energetyka walczyło dwudziestu jeden uczniów szkół średnich z całego kraju.
Ta olimpiada ma służyć zwiększeniu wiedzy we wszystkich szkołach, które prowadzą kształcenie techniczne z zakresu elektrotechniki lub energetyki. Laureaci oprócz nagród finansowych będą uzyskają dodatkowy handicap w postaci możliwości dostania się takiego priorytetowego na wybrane uczelnie krajowe z zakresu technicznego i specjalnej opieki. Ci najlepsi naprawdę mają od razu specjalną opiekę z zakresu kadry naukowej, ponieważ kadra naukowa wie, że laureaci tej olimpiady są warci ich zachodu. Startujący w olimpiadzie to z całego kraju. W tej edycji było to ponad dwa tysiące osób na pierwszym etapie, około dwieście osób na drugim etapie i do trzeciego etapu przeszło dwadzieścia jeden osób w dwóch grupach. Grupa elektryczna czternaście osób i grupa energetyczna siedem osób. Niestety skala trudności zadań stopniowo maleje, bo jest dostosowywana do poziomu uczestników olimpiady. Chodzi o to, żeby zadania z jednej strony były do rozwiązania, ale z drugiej strony były selektywne. Student pierwszego roku, taki przeciętny, Miałby duże trudności, żeby sobie poradzić z wszystkimi tymi zadaniami, ale są także zadania prostsze, z którymi powinien sobie poradzić.
Kwiecień jest miesiącem, w którym przypada rocznica ujawnienia zbrodni katyńskiej. W Centralnym Muzeum Jeńców Wojennych w ramach cyklu Twarze Opola odbyło się spotkanie z Marią Matlachowską, wieloletnią działaczką opolskiego oddziału Stowarzyszenia Rodzina Katyńska.
Spotkanie z Marią Matlachowską zatytułowane Krasna, Starobielsk, Kazachstan – Pamięć o wojennej apokalipsie dotykało historii wywiezienia Marii Matlachowskiej wraz z matką i rodzeństwem do Kazachstanu, skąd wrócili w tysiąc dziewięćset czterdziestym szóstym roku. Ojciec pani Marii, porucznik Józef Libura, był przetrzymywany w obozie specjalnym w Starobielsku i został zamordowany przez N K W D wraz z innymi polskimi oficerami. Rozmowę prowadziła doktor Renata Kobylarz-Buła. W spotkaniu brała udział także córka bohaterki Joanna Matlachowska-Pala. Goście wraz z kuratorami zwiedzali wystawę Kocham do zobaczenia, na której przedstawione są między innymi losy Julii i Józefa Liburów.
Galeria Sztuki Współczesnej w Opolu podpisała porozumienie z Zespołem Szkół Ekonomicznych w Opolu, w ramach którego uczniowie kierunku technik fotografii i multimediów będą mogli skorzystać z warsztatów i zajęć organizowanych przez galerię.
Przez wiele lat ta współpraca polegała głównie na takiej tradycyjnej współpracy szkoły z galerią, czyli szkoła przychodziła, była albo brała udział w warsztatach, uczniowie byli oprowadzani, odbywały się różnego rodzaju zajęcia. Natomiast to, co zrobiliśmy ostatnio i to w przestrzeni, czego stoimy, to już wykroczyło jakby poza takie normalne ramy współpracy galerii z różnymi szkołami, dlatego też między innymi zdecydowaliśmy się podpisać to porozumienie, bo uznaliśmy, że bardzo warto próbować nowych, innych form tej współpracy. Mianowicie przyszła do nas pani dyrektor Ewa Nowak-Kibler wspólnie z wicedyrektorem, jednocześnie nauczycielem fotografii Piotrem Wójcikiem i zaproponowali nam takie wspólne działanie. Bardzo bym chciała, żeby w ramach tej naszej współpracy, oprócz oczywiście tych zwyczajowych spotkań, oprowadzań, warsztatów, mieliśmy do czynienia z jak największą liczbą takich zdarzeń, kiedy możemy pewne rzeczy kształtować.
Mam nadzieję, że dalej będziemy uczestniczyć we wspaniałych warsztatach, że będziemy uczestnikami również wiosennego salonu, który niedługo się odbędzie. Ale przede wszystkim mam nadzieję, że ten dialog, który rozpoczęliśmy, przemieni się w taką trwałą relację naszej szkoły, naszej młodzieży bliskich naszej młodzieży, że będziemy mieć w nawyku odwiedzanie ośrodków kultury i przede wszystkim galerii sztuki współczesnej.
To świetna synergia, która pozwala uczniom na bardzo dużą praktykę. Przy każdej nauce zawodu to jest szalenie istotne, żeby od razu było to pragmatycznie powiązane z decyzją o tym, czy wybrany zawód zostanie pasją życia.
W dzisiejszych informacjach to już wszystko. Zapraszam Państwa na dalszą część naszego programu. No i życzę miłego wieczoru.
Witam Państwa, a teraz wybory do Europarlamentu. Partie domykają listy, to już pewne, o pięćdziesiąt trzy euromandaty polskie partie powalczą w takim zestawieniu, jak w wyborach samorządowych. Pierwsza wystartowała Konfederacja. trzynastego marca zgłosiła komitet wyborczy i rozpoczęła kampanię, którą piętnastego kwietnia oficjalnie inaugurowali jej liderzy. Pod hasłem Chcemy żyć normalnie Konfederacja walczy o pięciomandatową polexitową reprezentację. Lewica decyzję o samodzielnym starcie podjęła zaraz po wyborach samorządowych. Partia stawia na kobiety, ale na listach również zobaczymy również między innymi byłego premiera Marka Belkę. Pod znakiem zapytania stoi, czy jedynkę na listach dostanie ktoś z partii Razem. P S L i Polska dwa tysiące pięćdziesiąt kontynuują współpracę. Będą dwa współpracujące sztaby. Politycy Trzeciej Drogi przekonują, że potwierdzili już swoją pozycję i walczą o nawet szesnaście mandatów. Na dniach zapadną ostateczne decyzje co do składu Koalicji Obywatelskiej. Szefem sztabu może zostać Bartosz Arłukowicz. O mandat powalczą przede wszystkim obecni europosłowie, a wesprą ich Kamila Gasiuk-Pihowicz i Dariusz Joński. PiS stawia z kolei na sprawdzony sztab lokomotywy wyborczej zasłużonych dla partii ludzi. Kampanię pokieruje Piotr Milowiński, autor samorządowego sukcesu PiS. Na listach pojawią się Jacek Kurski, Daniel Obajtek, Mariusz Kamiński i Maciej Wąsik. Zobaczymy również europosłów Beatę Szydło, Patryka Jakiego, Dominika Tarczyńskiego i Joachima Brudzińskiego. O start zawalczą też Ryszard Czarnecki i Karol Karski. Przymierzany jest również Tobiasz Bocheński. Listy na wybory do Parlamentu Europejskiego trzeba domknąć i zarejestrować do drugiego maja. I europejska kampania nie będzie długa. Wybory już dziewiątego czerwca. Dla partii politycznych będzie to kolejny po dwóch cyklach wyborczych sprawdzian poparcia. Dla politologów i socjologów ciekawy materiał badawczy dotyczący rzeczywistych trendów w polskiej polityce. No cóż, drodzy Państwo, zachęcam do udziału w wyborach. Dziękuję.
Wraz z nadejściem wiosny, może na razie się jej nie czuje, ale przecież w końcu kiedyś nadejdzie, postanowiliśmy opuścić mury naszego studia i kamery zainstalowaliśmy w plenerze. Tę nową formułę programu telewizji internetowej Ekovision T V rozpoczynamy od wizyty w Opolskim Ogrodzie Zoologicznym. A to wszystko za sprawą tego nowoczesnego obiektu, akwarium, w którym zgromadzono okazy flory i fauny niemal z całego świata. Zanim poczujemy się jak ryby w wodzie, popatrzmy i posłuchajmy. Naszym przewodnikiem będzie Grzegorz Rolik z działu hodowlano-edukacyjnego Opolskiego Zoo. Witam pana, dobry wieczór.
Dobry wieczór, witam Państwa.
To może powiedzmy na wstępie, jak duże jest to akwarium. Naliczyłem chyba osiem dziesięć takich zbiorników.
Powierzchnia użytkowa tego akwarium nowego, nowej inwestycji w naszym ogrodzie zoologicznym to jest tysiąc sto sześćdziesiąt metrów kwadratowych. Do tego dziesięć zbiorników, z których trzy największe mają, po, każdy z nich ma po osiem tysięcy litrów wody. Czyli jest to naprawdę y, akwarium w takiej skali makro.
Czy one się różnią między sobą, te zbiorniki?
Y, oczywiście różnią się, różnią się, różnią się przede wszystkim e, fauną i florą, ale też y, objętością, czyli ilością wody w każdym zbiorniku.
Tam jest inna woda, rozumiem, inne ryby. Mhm.
Odczyn każdy, w każdym ze zbiorników jest nieco inny. Trzeba stworzyć taki wycinek ekosystemu czy też krajobrazu podwodnego z danej strefy klimatycznej.
Wie pan, że czuje się zapach morskiej wody, a ten szum to szum oceanu, podejrzewam.
No tak, tutaj mamy za, za naszymi plecami zbiornik dotykowy, tak zwany dla płaszczek garbogrzbietych. I one pływają na takich otwartych lagunach, stąd zapach wody, który się wydobywa, ponieważ powierzchnia jest dosyć duża. Wodę tutaj robimy sami w akwarium, stąd zapach morskiej wody na pewno.
Tu musimy dodać, że oprócz tych ryb z dalekich stron świata są też także ryby z sąsiedniej Odry, bo muszą Państwo wiedzieć, to informacja dla tych, którzy jeszcze tu nigdy nie byli, że zoo położone jest na wyspie. Z jednej strony Odra, a z drugiej strony kanał Ulgi, a pośrodku las, zieleń i ogród zoologiczny. Jest zbiornik z rybami naszymi, słodkowodnymi?
Tak, postanowiliśmy pokazać naszym wszystkim gościom zwiedzającym, że też dbamy i powinniśmy szanować naszą rzekę, naszą rodzimą, rodzimą faunę i florę, jaka występuje w naszej, naszej rzece. Jest to jeden z największych zbiorników, też ponad osiem tysięcy litrów wody i tam można obserwować naszą rodzimą faunę, jeśli chodzi o ryby. Są to szczupaki, sandacze, okonie w tej części dla ryb drapieżnych, natomiast dla ryb spokojnego żeru oczywiście karpie, płocie, czy też pstrągi, także można obserwować nasze, nasze tutaj po sąsiedzku ryby.
Mhm. Nad każdym zbiornikiem jest wykaz ryb, które znajdują się wewnątrz. Wyczytałem, że murena w ciągu życia siedem razy zmienia płeć.
Mureny to są takie w ogóle ciekawe, bardzo, bardzo ciekawe gatunki. One należą do rodziny węgorzokształtnych, do, dożywają bardzo dużych też rozmiarów ciała, czyli wyglądają jak duży węgorz, oczywiście różnią się umaszczeniem, ale żyją też w wodach morskich czy też lekko słonych.
Mhm.
I faktycznie one mogą za przyczyną hormonów w razie potrzeby zmieniać płeć. No to jest niesamowite przystosowanie do środowiska.
No właśnie. I kondycję mają niesamowitą, bo potrafią przepłynąć siedem tysięcy kilometrów.
Tak, tak. Tutaj muskulatura ich ciała, zresztą one są duże i mięśnie naprawdę wypracowane. Zresztą pływanie generalnie wpływa na poprawę muskulatury.
No właśnie. Jak Państwo odwiedzając zoo zobaczą maleńkie rybki, trochę większe, ale jest też i rekin, który będzie, podejrzewam, ogromną atrakcją.
No tak, rekin jako zawsze kojarzy nam się z filmami grozy.
Mhm.
Natomiast my nie będziemy mieli żarłacza olbrzymiego, tylko będziemy mieli e, dwa lub trzy gatunki rekina. Na pewno będzie to rekin wąsaty albo e, żarłacz grubonosy.
Jak się pielęgnuje takie rybki w akwarium domowym, to mniej więcej ci, co mieli akwarium, wiedzą. Ale to jest cały kombinat. Pod nami znajduje się cały system wentylacji, czyszczenia wody i tak dalej, i tak dalej.
Każdy zbiornik stanowi jakby niezależne, niezależny akwen, który pod spodem również ma swoją niezależną filtrację, która jest kontrolowana tutaj w sposób zdalny przez internet, przez firmę zewnętrzną, ale nasi tutaj pracownicy, akwaryści, którzy kilkakrotnie w ciągu dnia we swoim akwarium, w laboratorium sprawdzają parametry wody, czyli P H, odczyn wody, stężenie makro, mikroelementów, co jest niezwykle ważne przy rafach koralowych, jak również temperaturę, czyli zmiana nawet w obrębie jednej dziesiątej po przecinku może tu zaburzyć pewną równowagę biologiczną.
A co się może stać, jak się jeden parametr odchyli od normy?
To zależy, który parametr, bo jeżeli mówimy o temperaturze, to jeżeli są ryby słodko, ryby, które potrzebują bardzo wysokich temperatur, może to spowodować, że one są, będą mniej atrakcyjne.
Mhm.
No, już nie mówię o takich skrajnych spadkach parametrów, może też prowadzić do śmierci.
Mhm. A jak odbywa się czyszczenie takiego zbiornika? Bo proszę zobaczyć, że to są dużych rozmiarów te akwaria, więc podejrzewam, że siateczką się tego nie da wyczyścić.
Częściowo siateczką, tyle ile możemy, z zewnątrz oczywiście, natomiast w środku trzeba dno również sprzątać i przychodzi tutaj specjalna ekipa ubrana w stroje nurka z butlą tlenową i po prostu nurkuje, czyszcząc szyby od strony wewnętrznej.
Mhm. Te płaszczki są w ciągłym ruchu, obserwujemy je od kilku godzin, one w ogóle nie zasypiają chyba, a nawet jeśli zasypiają, to pływając cały czas.
Pływają, jeśli odpoczywają, to one pływają w sposób bierny, prawda? Czyli, czy poruszają się W ten sposób, jak ich poniesie prąd morski, prąd wody.
Mhm.
Natomiast faktycznie są aktywne niemalże przez dwadzieścia cztery godziny na dobę.
To powiedział pan, jaka jest pojemność tych wszystkich zbiorników. To ile ryb tutaj jest teraz?
Docelowo chcielibyśmy, bo to jeszcze, jeszcze przez kilka dni będziemy kompletować tutaj naszą faunę. Docelowo chcemy tutaj ponad siedemdziesiąt gatunków ryb morskich, ale nie tylko, również ryb słodkowodnych, niemalże z całego świata.
Oczywiście akwarium, które udostępnione zostanie lada dzień, to jedna z wielu najnowszych atrakcji, ale ogród zoologiczny w Opolu to jeden z piękniejszych ogrodów w Polsce południowo-zachodniej i jutro przeniesiemy się w teren. A zatem z panem Grzegorzem Rolikiem spotkamy się jutro o godzinie osiemnastej, a więc zapraszam.
Fotograficzne kalendarium Jurka Stemplewskiego. Z bogatych zbiorów fotografii Jurka Stemplewskiego sprzed lat dziś wyjątkowo cenne obrazy historyczne. Oto Opolski Ratusz, tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiąty ósmy rok. Moment wciągnięcia flagi Rady Europy na maszt. Jak przystało na uroczystości regionalne, w obiektywie reportera władze samorządowe Opola z prezydentem Leszkiem Poganem na czele. A to już dwutysięczny rok. Symboliczny stół wystawiony przed ratuszem miasta, a to z okazji otrzymania honorowej plakiety Rady Europy dla miasta Opola. Przedsmak Wielkiego Święta. Przy stole dostrzegamy twarze z pierwszych stron lokalnych gazet. I jest! Witaj Unio! trzydziesty dzień kwietnia dwa tysiące czwartego roku. Przeddzień wejścia Polski do unijnej wspólnoty. Zaczęły się koncerty i nadzieja na lepsze jutro. Na stanowisku malowania unijnych symboli i polskich flag tłok. To wymowny gest najmłodszego pokolenia Opolan. Jak wam się podobam jako Europejczyk? Odczytujemy z wyrazu twarzy Janka, który dziś przekroczył kolejny próg dojrzałości. W krótkim przemarszu z Placu Wolności do ratusza widać przystrojone ulice i uśmiechnięte twarze. W pierwszych godzinach naszej obecności w Unii nikt z maszerujących V I P-ów i pozdrawiających ich mieszkańców miasta nie miał zielonego pojęcia, jak zmieni się nasz kraj po dwudziestu latach. Kto wie, może wśród tych uczniów z publicznej szkoły podstawowej idą przyszli europosłowie.
Ciekawi jesteśmy, jak ci uczestnicy z tamtych uroczystości wykorzystali otrzymany certyfikat europejski. Jeśli się rozpoznaliście, czekamy na informacje. Nasz adres ekovision T V gmail kropka com. Wracamy na trasę radosnego przemarszu. Wtedy dominowała prawdziwa euforia. Otwierał się przed nami świat. Te maluchy nie mają jeszcze świadomości, że aby wyjechać z zespołem na koncerty, na przykład do Francji czy Hiszpanii, nie będą już wystawać w kolejce po paszport, bo będą go mieli w domu, a i granice wkrótce znikną. Uroczysty festyn z okazji przystąpienia Polski do Unii Europejskiej stał się okazją do poznania naszych bliższych i dalszych unijnych sąsiadów. Tu za chwilę rozegrany zostanie konkurs wiedzy o Włoszech. Natomiast w drugim końcu opolskiego rynku coś dla miłośników starożytnej Grecji. Ciekawe, czy nasi widzowie odgadną, z jakiego kraju wywodzi się ten dynamiczny taniec. Tak, to z Irlandii. Jeszcze krótkie spojrzenie na maszerującą grupę. To młodzi Holendrzy. W koszyczkach prezent dla Opolan. Sadzonki tulipanów prosto z holenderskich plantacji. Tak świętowano dwadzieścia lat temu historyczny moment przystąpienia Polski do europejskiej rodziny. Jak będą wyglądały kolejne jubileusze obecności regionu opolskiego w strukturach unijnych? Przekonamy się niebawem w kalendarium Jurka Stemplewskiego za kilka lat.
Wstałem rano, myśląc, co założyć. I założyłem, że to będzie piękny dzień.